Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Upały nam doskwierają. Mam nadzieję, że chłodzicie się zimnymi napojami. Moi kochani, czy my w ogóle powinniśmy iść na kompromisy w związkach? No raczej tak. Ale czasami zdarza się, że przesadzamy. Moi kochani. Bo czy powinniśmy to nazywać wtedy poświęceniem? <clears throat> Ja Was bardzo przepraszam, ale chyba się zaziębiłam od tego zimnego picia. No, najczęściej zastanawiamy się, czy w pewnych kwestiach warto stawiać twardo na swoim, czy jednak ustąpić. Moi drodzy, no, decyzja należy do Was, ale zdaniem psychologów i zdaniem różnych innych ludzi, którzy zajmują się, słuchajcie, badaniem związków, obserwacją związków, zdaniem terapeutów, nasze wymagania ukształtowały się, słuchajcie, no, pod wpływem doświadczeń, tak, życiowych, czyli nie obniżamy standardów swoich, bo to wtedy pójście na ten kompromis, obojętnie czy te standardy obniża mężczyzna, czy kobieta, czy kobieta, czy mężczyzna, wiecie, nie wnikamy tutaj, mówimy o związkach ogólnie, tak? W pierwszych chwilach my jesteśmy zauroczeni, zakochani i może nam się wydawać, że właściwie to bez znaczenia już dla nas, że przecież możemy ustąpić, tak? Ustąpić w sensie, wiecie, już dlatego nie mówię o kompromisie. Ale czy my z czasem nie zaczynamy czuć się źle, że w niektórych aspektach dotyczących na przykład naszej kariery czy naszego hobby, czy my nie będziemy później się czuć źle, że dostosowaliśmy się do partnera, coś porzuciliśmy. Z drugiej strony, co to za partner, który wymaga takiego poświęcenia? Tak, te pytania musimy sobie zadać, moi drodzy. Ponieważ, moi kochani, jeżeli zauważymy, jak ta, wiecie, te różowe okulary tego zauroczenia opadną, że nie bardzo do siebie pasujemy, to, moi drodzy, czy nie warto się pożegnać i po prostu, mówiąc w cudzysłowie, szukać dalej?
Czy warto tak się poświęcić, żeby zrezygnować z tego, kim jesteśmy, zrezygnować ze swoich priorytetów? Uwierzcie mi, że to nigdy się nie udaje. To prędzej czy później, mówiąc kolokwialnie, wyłazi. Tak? To może być 5, 10, 15 lat, ale to wyjdzie. Nie stworzymy w ten sposób udanego związku. Stworzymy relacje, ale w tej relacji jedna ze stron będzie sfrustrowana, nieszczęśliwa. Tak? Więc ani my nie możemy wymagać tego od swoich partnerów czy partnerek, ani oni nie powinni wymagać tego od nas. <clears throat> Takim, można powiedzieć, kolejnym błędem, bardzo często popełnianym, niewidzianym na początku, nie zdajemy sobie z tego sprawy, że załatwiamy wszelkiego rodzaju problemy za naszych partnerów czy partnerki. Czy rozwiązujemy może też w ten sposób. To nie oznacza, że nie mamy sobie, będąc razem, pomagać, wspierać się i rozwiązywać nasze problemy, czy też problemy naszego partnera i dzielić się razem doświadczeniem i wiedzą, ale wtedy, kiedy partner całkowicie, mówiąc kolokwialnie, zwala na nas wszystko, rozumiecie? Że my rozwiązujemy te problemy, my je załatwiamy, prawda, zarówno swoje związkowe, jak i jego problemy. Odbieramy wtedy partnerowi czy partnerce szansę na samodzielność. A następnie sami siebie obciążamy, tak? Badania wykazały, moi kochani, <clears throat> przepraszam, tu panowie proszę się nie burzyć. Badania wykazały, że kobiety mają taką tendencję częściej czuć się odpowiedzialnym za pewnego rodzaju sprawy, na które nie mają wpływu, za sprawy dotyczące partnera na przykład w relacjach z jego rodziną, jego porażki zawodowe. Ale moi kochani, wspierać, doradzać to jest jedno. Ale brać ten cały ciężar na siebie, którego no z pewnością nie zdołamy unieść. Albo jeżeli zdołamy unieść, to za którymś razem po prostu się, mówiąc w przenośni, rozłożymy. Kobiety naprawdę są w stanie zrobić bardzo dużo. Są naprawdę w stanie udźwignąć bardzo dużo, ale każda z nas ma pewne granice wytrzymałości dziewczyny. Niektóre z kobiet robią to tylko dlatego, żeby się przypodobać swojemu mężczyźnie czy swojej partnerce kobiecie, żeby zatrzymać tą partnerkę czy tego partnera.
I często wbrew sobie decydują się na drastyczną wręcz metamorfozę. Przechodzą na drastyczną dietę, obcinają włosy, zmieniają kolor włosów. Niektóre nawet, wiecie, powiększają sobie piersi. Źle się z tym czują, źle się czują z tym wyglądem. Ale wierzą, że w ten sposób ich związek się umocni. Moje kochane panie czy panowie, to bzdura jest. Bardzo często facet odchodzi, a kobiety zostają z efektami tej nieszczęsnej metamorfozy. Oczywiście nie dramatyzuję, no bo fryzurę zawsze można zmienić, ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Fryzurę zawsze można zmienić. Ale po co decydować się chociażby dla samego faktu? Poznałeś mnie w takiej i w takiej fryzurze, w takim i w takim kolorze, z taką i z taką długością włosów. Tak mnie poznałeś, taką mnie chciałeś za swoją partnerkę, a teraz mnie chcesz zmieniać? Drogie panie, musimy się wtedy zastanowić, co dalej będzie, bo jeżeli, kochane, to są tylko włosy, to czy jesteśmy pewne, ja nie mówię akurat o sobie, mam udany związek, ale już się, wiecie, jakoś tak solidaryzuję z tymi kobietami. No i oczywiście mężczyźni też mają ten problem. Ale drogie panie, czy to będzie tylko fryzura, czy za chwilę nie będzie wręcz wymagał innych zmian? Słuchajcie, kochane, no zmiany nie są złe. Tylko mówię, musimy się zastanowić, bo tak jedna zmiana, druga, trzecia i zobaczcie, i to może tak pójść daleko, że za chwilę nie będziecie miały przyjaciół koło siebie, no bo on nie będzie uznawał tej czy tamtej przyjaciółki. No a wy tak odsuniecie powolutku tą swoją gromadkę przyjaciół, tak? Nigdy nie róbcie nic wbrew sobie. Kompromis i ustępstwa w związku nie na tym polegają, moi kochani. Kolejnym takim, można powiedzieć, błędem, też niezauważanym na początku, moi drodzy. My wiemy, że mężczyźni i kobiety różnią się między sobą. Ale to nie znaczy, że któreś jest gorsze, czyli stawianie siebie na niższej pozycji, w takiej niższej pozycji, cały czas nie jest zdrowe dla związku i dla nas samych, dla naszej psychiki. Oczywiście, kochane moje drogie, że są takie sprawy, z którymi na przykład nasz facet radzi sobie lepiej, a w innych rzeczach my radzimy sobie lepiej. I to jest zdrowe, ale jeżeli jesteśmy równorzędnymi partnerami, a nie, że cały czas któryś z partnerów jest stawiany cały czas non-stop niżej, w niższej pozycji, tak?
I uwaga, jeżeli chodzi o kupowanie prezentów, to już powiem Wam, że słyszałam już od i mężczyzn, czy i kolegów moich znajomych, i od koleżanek. Osoba, która dostaje drogie prezenty, i teraz nie mówimy o wszystkich osobach, kochani, nie mówimy o wszystkich, ale jeżeli osoba dostaje drogie prezenty, zaczyna się do nich przyzwyczajać. Przestanie takiej osobie, może przestać, przepraszam, takiej osobie sprawiać radość, nie wiem, no kwiatek, książka, prawda, czy no nie wiem, no jakiś drobniejszy prezent, tak? Drodzy panowie, wtedy też, i nie mówię, że tu wszystkie kobiety, żebyście nie mówili, że wszystkich do jednego wora wkładam. Drodzy panowie, możecie trafić na kobietę, która będzie z wami tylko i wyłącznie dla prezentów. Wtedy wy musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy to jest dla was dobre, czy nie. Tak? I na odwrót, drogie panie. Więc tu to mi jakby nieprzesadzanie z kupowaniem drogimi prezentami to zostawiam zupełnie jakby niedokończone, ponieważ nie to, że nie wolno, tylko trzeba wyczuć, słuchajcie, bo albo ponieważ są osoby, które tylko i wyłącznie są materialnie z drugim partnerem. Teraz tak, no nie należy też udawać głupszej połowy tego związku. I tu, słuchajcie, przejrzałam bardzo dużo badań. Szczególnie te badania dotyczące Polski. Przeważająca część badanych to kobiety, które mają skłonności do ukrywania swojej inteligencji i udawania głupszej. Ponieważ wydaje się tym kobietom, że kiedy tą swoją inteligencję ujawnią, to odstraszą mężczyznę. A te kobiety, które są takie niezbyt rozgarnięte, są takie urocze. Oczywiście, moi kochani, różne są gusta i guściki. I nad gustami i guścikami ja nie będę dyskutować, tutaj nie będę omawiać. Ale, drogie panie, czy wy naprawdę chcecie takie osoby udawać? I na jak długo jesteście w stanie udawać? Ponieważ jeżeli mężczyzna jakby woli mniej inteligentną od siebie kobietę, tak? No to jest jego wybór. Oczywiście, on ma do tego prawo. Ale czy wy, udając taką mniej inteligentną, tu nie chcę nikomu, wiecie, ubliżać, na jak długo to wam starczy? No powiedzcie mi, dziewczyny, i nie mówię do wszystkich, bo wiem, że <laughs> większość kobiet już wie, że to nie jest dobry kierunek.
Czy rezygnować z kariery? No moje drogie panie, po założeniu rodziny, kiedy już pojawią się dzieci, no na jakiś czas można się wycofać, prawda? Natomiast czy rezygnować całkowicie z kariery? Nie. Jest też teraz dużo grono panów, co mnie bardzo cieszy. I to w internecie, po wypowiedziach widzę, moi kochani. To grono panów bardzo chce dzielić się opieką nad dziećmi ze swoimi partnerkami, żonami i bardzo się to chwali. Kobiety, które faktycznie zrezygnują z kariery, bo wybiorą drogę bycia mamą pełnoetatową, też fajnie, też super. Najważniejsze dziewczyny, <coughs> przepraszam, najważniejsze, żebyście wy się z tym dobrze czuły. Nie robiły czegoś wbrew sobie, tak? Nie robiły czegoś wbrew sobie, no bo to się odbije na waszej psychice, co zatem idzie na związku, no nie będziecie szczęśliwe. Nie porzucać marzeń, hobby, owszem. Każdy ma jakieś tam ambicje, cele, hobby. Można zrezygnować z niektórych hobby na rzecz tego, że jak kobietki są w ciąży, no to wiadomo, nie zawsze można po górach chodzić, <laughs> prawda? Owszem, to jest wskazane. Ja nie mówię, żeby zaraz się zarzynać i oj, co z tego, że ja jestem w ciąży, ja, prawda, będę skakać ze spadochronu. Nie wiem, czy to jest wskazane, czy nie, nie jestem lekarzem, ale no, na ten czas można zrezygnować, oczywiście. Zawsze można na jakiś czas zawiesić to hobby, te marzenia na jakiś czas. Ale zaznaczyć partnerowi, dobrze, no teraz wiadomo, nie mogę tego robić, ale później do tego wrócę. Ponieważ jeżeli na stałe porzucimy, przepraszam, swoje marzenia, swoje hobby, zrezygnujemy z pasji, wiele stracimy. Będziemy nieszczęśliwe. A to znowu negatywnie odbije się na nas i na naszym, kochane moje drogie panie, związku i odwrotnie, panowie również. Moi drodzy, więc jak tu? Iść na te kompromisy czy nie iść? No pewnie, że iść. No pewnie, że iść. Ale nie wbrew sobie. Takie wbrew sobie, słuchajcie, dziewczyny i chłopaki, to jest takie poświęcenie. Jak długo wytrzymacie w tym poświęceniu? Ja wiem, że niektórzy powiedzą, ja tak się poświęcam 20 lat. No chylę czoła, naprawdę, przed taką osobą. I jeżeli to poświęcenie jej pasuje, wybrała taką drogę, okej, ale są osoby, które źle się z tym czują po jakimś dłuższym okresie czasu. I pojawiają się pewnego rodzaju takie zachowania, że bezpośrednio, one nawet, słuchajcie, one nawet nie zdają sobie sprawy, że w tym momencie to ich zachowanie to jest właśnie to, że te 15 czy 10 lat temu z czegoś zrezygnowały i one teraz sobie z tego nie zdają sprawy, że ich zachowanie zaczyna być takie, a nie inne właśnie z tego powodu.
Dlatego też, kochane moje drogie, my bardzo lubimy kochać, my się lubimy zakochiwać. Jest to rzeczą naturalną. Ale jeżeli związek przekształca się już w taki związek, wiecie, poważny, to trzeba usiąść z partnerem i po prostu, nie mówię, że w jeden wieczór całe życie obgadać swoje przyszłe, ale wiecie, bardzo często mówić, słuchaj, nie, ja nie zrezygnuję z tego, bo ja się będę z tym źle czuła, tak? Albo jeżeli to jest mężczyzna, to musi powiedzieć też, słuchaj, Zosia, no okej, ale z tego ja nie zrezygnuję, bo ja się będę źle czuł. No jak się będę źle czuł, no to co? No to siłą rzeczy później zacznie być ta osoba złośliwa, prawda? Zacznie unikać pobytu w domu, słuchajcie, bo się będzie źle czuła taka osoba. Więc tu relacje w związkach to rzecz jest troszeczkę czasami skomplikowana. No ja czasami po prostu dopiero się orientujemy po 5 latach, że Jezus, przecież ja nie chciałam w sumie zrezygnować. Wtedy też to można naprawić, słuchajcie. Najważniejsze rozmawiać ze sobą, dobrze się czuć, moi kochani, żeby to jakoś współgrało, tak? No cóż, dziękuję Wam serdecznie i życzę tym, co są na wakacjach, gdzieś wyjechali, życzę udanego pobytu. Ci, co są w domu i mają urlopy, też życzę udanego wypoczynku, moi drodzy, i do usłyszenia wkrótce.